Mam już dość bycia małym, najwyższy czas stać się dużym. Moją pierwszą ofiarą, to znaczy przeciwnikiem, będzie Belgia. Hej Belgia, patrz, małpa za tobą.
Naprawdę, niby gdzie?
Poszła chyba do Wielkiej Brytanii.
Dzięki, idę ją zobaczyć.
Tak, idź, idź sobie. Ale łatwo z tą Belgią. A teraz kolej na Holandię. Siema Holandia.
Siema Luksemburg, czego chcesz?
Słyszałem, że tworzysz wyspę z piasku.
No tworzę, i co w związku z tym?
No i to w związku z tym, że mogę ci załatwić kilka worków piasku, ale oczywiście nie za darmo.
Co chcesz w zamian za te worki?
W zamian chcę kilka twoich prowincji.
Dobra, niech będzie. A co z moim piaskiem?
Będzie dostarczony do 2 dni roboczych.
A to spoko.
A i opuść broń, że mną jesteś bezpieczny.
Okej przyjacielu.
Ale łatwo z nim poszło XD. Teraz sobie troszkę odpocznę i dalej będę jechał po Europie, hehe.